No i witam was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku grania. Oczywiście to nie jest trzeci odcinek, ja tak tylko mówię. Ale teraz będziemy grać, zmiana oczywiście będzie też treningów, ale pierwsze zaczniemy oczywiście od meczu z Piastem. Zobaczymy, jak nam pójdzie. No i już jesteśmy po meczu z Piastem. Mecz, który był dla nas bardzo dobry, ale zresztą zobaczycie na skrócie, ponieważ pierwszy strzał tej Jorweta był zablokowany chyba przez rękę Herberta, tak, ten się cieszy. No sędzia nie zauważył. Kolejny strzał Neszpora nad bramką Kangur kropka p l nie musiał interweniować. Kolejna sytuacja to już strzał bodajże... Kogo to był strzał? Bartoma i kolejne zablokowanie piłki. Tu mamy kolejną akcję, uderzał Jorwet, ale niedaleko obok prawego słupka bramki strzelonego przez dzisiaj dobrego Szmatuła, chociaż jeszcze Jorwet uderzał zamieszanie i patrzcie, jaka interwencja Szmatuły. No ten zawodnik naprawdę broni kapitalnie i to też było widać w zeszłym sezonie w Ekstraklasie, więc naprawdę tutaj Piast mógł wyżej przegrać, chociaż jeszcze uderzał chyba Jorwet po raz kolejny. I świetna interwencja po raz kolejny, po raz kolejny, po raz kolejny Szmatuły. No cóż, tutaj nic dodać, nic ująć, ale zobaczmy kolejną sytuację, bo wolej tutaj ona gra, była ręka, sędzia znowu nie zauważył i znowu Herbert się cieszy. Ale już ona gra podeszła do piłki i strzela Emilia. I strzał po raz kolejny broni Szmatuła. No cóż, no nie dało się tego Szmatułę dzisiaj pokonać, ale popełnił jeden błąd. Taki błąd, że nie przepowiedział, nie przepowiedział strzału ona gra, która potrafi uderzyć, czyli Emilia. Lewa noga bodajże, czy prawa, nieważne, dystans. I to jest zawsze pewna bramka, szesnasty numer Emilii. Tutaj mógł się cieszyć z bramki. Tu mamy kolejny strzał, tym razem Gerard Badia, czy Gerard Badia i mamy poprzeczkę. No Kangur by tutaj nawet nie pierdnął, jak to się przysłowiowo mówi. Kolejna bomba, strzał Pietrowskiego bodajże. Nie, to jednak Barisic. Ale nic nie zmieniło, ponieważ wynik nie zmienił się, jeden do zera, wygrywamy mecz z Piastem Gliwice. A tak się prezentują oceny po meczu. Widzimy, nasz zespół bardzo dobrze zagrał, ona gra najwięcej, czyli Emilia siedem dziewięć ocena, jeszcze Kangur osiem jeden, to prawda. Ale tutaj Szmatuła zaskoczenia nie ma, dziewięć zero man of the match. A teraz czas na najważniejsze w życiu każdego piłkarza, czyli trening. Zmieniłem oczywiście zawodników, możecie sobie zobaczyć, kto trenuje. No i widzę, że ładnie, ładnie tutaj idzie trening, nikt nie podskoczył overallowo, ale Barton ruszył do przodu, to mi się bardzo podoba. No już jesteśmy po meczu z Wisłą, a ten mecz był dla nas bardzo dobry. Wygraliśmy go trzy do zera po świetnej grze naszych zawodników. Tutaj piękna siata i ona gra. Takie sytuacje wykorzystuje, czyli Emilka. No wiem, że mam mówić Emilka, ale masz napisane ona gra w pasku, więc czytam to, co jest w pasku. No tak już jest zrobione. Tutaj strzał chyba Boguskiego nad bramką, nie musiał interweniować Footmaster.
Dobrze mówię? Tak, Foodmaster. I kolejna wrzuta piękna, Doro trafia w poprzeczkę, jeszcze dobija i mamy tutaj dwa do zera. Tak, ten strzał był przeze mnie analizowany na streamie, wcześniej gola nie było, więc goal line był niepotrzebny. Wygrywamy dwa do zera. Kolejna akcja, ona gra tutaj ciśnięta za koszulkę, piękny strzał. trzy zero Emilka. No i to mi się podoba, szósta bramka w sezonie bodajże ona gra, czyli Emilki. Wiem, że mam mówić Emilka, a nie ona gra, ale no cóż. Strzały Jankowskiego tutaj zatrzymany przez Foodmastera, który dzisiaj zagrał nawet dobre spotkanie. Oczywiście zdarzały się lepsze. Po raz kolejny Emilka uderza, ale strzał ponad bramką. Niewiele brakowało. W tym meczu byłoby nawet już pięć zero. Tutaj kolejny strzał Jankowskiego. Znowu nad bramką. No i cóż można powiedzieć o dyspozycji bramkarza. Jeżeli takie rzeczy się dzieją, tutaj wyjście niepotrzebne Foodmastera, ale Paweł Brożek nie trafia do bramki. Wisła dalej bez formy, a my wygrywamy pewnie trzy do zera. Jeszcze zobaczmy szybko oceny, już nie będę wyłączać. Tak prezentują się oceny. Man of the match, Doro, piękna bramka. No i tu jeszcze mamy kilka informacji, kilka też zmian, możecie sobie zobaczyć. A tak prezentowała się Wisła. Słabiutko. No ale tak, ostra jazda meczu nie da tego, co dają treningi, więc zobaczmy, jak tym razem pójdzie naszym piłkarzom. Między innymi mnie ładnie tutaj poszło wszyscy na C, tylko Bartom na F, ale mam nadzieję, że się postarasz, Bartom, w przyszłości. No i dobra, i zobaczmy, co tym razem będzie. Czy będzie już skok overalla mój choćby? Jest mój i Ordi skacze na siedemdziesiąt dwa. Całkiem nieźle, naprawdę podoba mi się to. Bardzo, bardzo. No i już jesteśmy po meczu z Podbeskidziem, meczu, który zakończył się wynikiem dwa do zera dla drużyny widzów Barta. Na początku mieliśmy strzał jednego z zawodników Podbeskidzia, bardzo niecelny, nie musiał interweniować Gromad. Później mamy wolej Bartoma, również bardzo niecelny, więc nie musiał interweniować Kaczmarek. Ale już wiadomo, trzeba walczyć i pokazałem całym sercem, jak się walczy. Tutaj Kato musiał mnie sfaulować na żółtą kartkę, ale my nie byliśmy dłużni. Tutaj chyba też była żółta kartka, jak wjechaliśmy w Demiana. Ona gra, strzela, zablokowany strzał, jeszcze mocny strzał i Kaczmarek nie interweniuje, chyba tu był pierwszy słupek. Tak dokładnie słupek, ona gra trafia w słupek i bramki nie ma. Teraz zobaczmy kolejną akcję, strzał mocny i Kaczmarek znowu interweniuje, ale dobija, ona gra i mamy tutaj dwa do zera. W tym meczu jeszcze nie było, czekaj, wróć, pierwsza jest jeden do zera, prawda? jeden do zera pierwsza było, ale później już Pedro wziął się do roboty, Pedro przeszedł wszystkich i trafił w ręce Kaczmarka, który swoją interwencją pokazał klasę, ale klasę też pokazał Paweł, który minął wszystkich obrońców Podbeskidzia i zdobył bramkę na dwa do zera. Nie wiem czemu chyba nie pokazali obronionego karnego przez Gromada strzał w środek, ja ustawiałem się perfekcyjnie. No nie ma tego pokazanego, chyba że będzie na, na podsumowaniu później w statystykach. Zaraz zobaczymy, czy jest to tam napisane, że obronił karny.
Chyba że to nie ten mecz był. Nie no, ten mecz był, prawda? No, to nie wiem. No i oczywiście, no i oczywiście jeszcze oceny. Tutaj mamy Man of the Match Aj Pawełu po świetnym wejściu za Barta Parusa, który dzisiaj grał słabo. A jeszcze zobaczmy Podbeskidzie tutaj najlepszy Kaczmarek. No i zobaczmy, jak tym razem pójdą treningi. No tutaj ktoś może podskoczyć, czy nie? Tak jest, Bartom sześćdziesiąt jeden oraz Cage, czy Kage sześćdziesiąt dziewięć. Bardzo ładnie. Bartom, jaki podskok stary, jestem z ciebie teraz dumny. Widzisz, przyłożyłeś się. Aż na A zdałeś, widzisz to. No i jesteśmy już po meczu z Pogonią Szczecin. Meczu, który był bardzo przyjemny do grania, mimo tam pewnych komplikacji na początku. Teraz mamy szansę, Bart Parus uderza z dystansu i wręcz kapitalna bramka Barta Parusa na otwarcie wyniku jeden do zera i cieszy się razem z Emilią. Bramkarz nie miał szans. Kolejna sytuacja oczywiście dla zespołu widzów Barta, strzał aj Pawełu, ale boczna siatka ratuje teraz Słowika przed utratą bramki. No i tutaj walka, no tutaj nie wiem z czego podyktowany karny. No on wstawał, chciał wstać, a ten się przewrócił. Żółta kartka dla Kage. Był karny, ale kapitalnie obronił e, Gromad. Tego nam nie pokazali, to jest dziwne. Tutaj mamy już powtórkę tego rikoszetu i Gromad nie miał szans. Kapitalny strzał reprezentanta R P A Nunesza. No cóż, nic tutaj dodać nie możemy, to była zwyczajna odbitka. Ale drużyna widzów Barta się nie poddaje, chociaż ten strzał tutaj jeszcze kapitalnie wręcz obronił Gromad. Pilnował tego słupka i świetnie obronił strzał byłego reprezentanta Polski Murawskiego. Gromad miał jeszcze jedną okazję do pokazania się tutaj, świetna interwencja po strzale, e, nie wiem kogo, ale wiem, że interwencja była bardzo na wysokim poziomie. I ruszyła wtedy drużyna widzów Barta i ruszyła Emilia, która no wręcz kapitalnie po raz kolejny pokonała Słowika. Słowik załamany i ma rację, ma rację, bo ten mecz dla Pogoni mógł się zupełnie inaczej ułożyć. Jeszcze ona gra kolejny strzał tej broni instynktownie Słowik, ale tutaj Emilka dobija pewnie. Mamy trzy do jednego i takim wynikiem też się ten mecz zakończył. No cóż, jeszcze mieliśmy akcję Bartoma, no przecież zapomniałbym tak spudłowanego strzału. Dawno nie widziałem jeszcze. Kartkę dostał też Doro za faul na Akahoshim. No a to tylko dlatego, żeby już sędzia zakończył w końcu ten mecz. No i wynik skuteczny, ładny i efektowny trzy do jednego w meczu Pogoni z drużyną widzów Barta. No i teraz czas na oceny i koniec tego odcinka. Man of the Match zgarnia ona gra, czyli Emilka. Świetny występ tej zawodniczki naszej. siedem siedem bartparus, no i osiem siedem Gromad, to jest najważniejsze. Zobaczmy jeszcze oceny tutaj Pogoni Szczecin, ale ten odcinek już się kończy. Dzięki serdecznie za uwagę, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, a także wybierajcie najpiękniejszą bramkę tego odcinka. We wcześniejszym głosowaniu wygrał Filip Bardzo ładna bramka. No i cóż, dołączę rzeczywiście do dalszego elitarnego grona ludzi, którzy zgarniają kolejne punkty na hitboxie i proszę cię, żebyś się odezwał na jakimś live, żebym ci te punkty przydzielił, jeśli to żaden problem. Dzięki serdeczne, trzymajcie się i wybierajcie bramkę.
Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above.